trzysta sześćdziesiąt pięć dni. Cześć, tutaj Ola.
I Natalia.
Witamy Was na kanale.
Te dwie w kinie. I dzisiaj witamy Was w troszkę nietypowych okolicznościach, bo ym, będziemy rozmawiać o filmie trzysta sześćdziesiąt pięć dni, y, którego ja nie widziałam, ale <laughs> widziała go Ola.
Mhm. Bo nie chciała. Tak.
Więc ja będę troszkę robiła, y, przeprowadzała z Olą wywiad na temat tego filmu. Y, I tak, i, i jest to taka konwencja, którą czasami będziemy przybierać, bo umówmy się, nie każdy film jesteśmy w stanie zobaczyć we dwie, nie każdy film jesteśmy w stanie zobaczyć ze względu na nasze nerwy.
<laughs> Tak, preferencje.
Y, <laughs> Tak, ja od razu powiem, o co mi chodzi z tym filmem. Chodzi po, nawet nie chodzi o film, chodzi po prostu o książkę. Ja jestem po filologii polskiej, ja cenię sobie literaturę i no niestety z tej książki troszkę się już śmieję od paru miesięcy, więc no nie <laughs> byłoby to sprzeczne z moimi wszelkimi zasadami, no żeby po prostu pójść na ekranizację tak kiepskiej literatury.
Mhm. Ja z drugiej strony stwierdziłam, że może warto pójść zobaczyć y, ekranizację, no niby bestsellera, jak się potem okazało niekoniecznie, bo też poszłam po filmie, poszłam, poszedłam <laughs> przeczytać y, książkę Blanki Lipińskiej trzysta sześćdziesiąt pięć dni, bo nie wierzyłam, że można było zekranizować coś takiego, bo moje, taka, mia-, miałam taką rozkminę. Albo książka była dobra i spieprzyli film, albo film był dobry, co oznacza, że książka była jeszcze gorsza, albo obie rzeczy po prostu są złe. I to jest ta właściwa odpowiedź. Wiadomo, że nie ma się tutaj czego spodziewać niesamowitego, jeśli chodzi o samą fabułę, bo miał być to film erotyczny, tak? O zabarwieniu erotycznym, no zabarwieniu to może delikatnie powiedziane, ale z drugiej strony no nie udał się moim zdaniem, bo słuchajcie, nie ma w tym nic sensualnego, erotycznego, szczególnie w scenach zbliżenia. Jest to raczej, słuchajcie, jak jeden królik z drugim po prostu naparzają się, żeby jak najwięcej razy to zrobić i mieć jak najwięcej e, po prostu potomstwa, chociaż może to nie było głównym celem głównych bohaterów, ale mniej więcej tak to wygląda.
Tak, my rozmawialiśmy po tym filmie, jak Ola dzieliła się ze mną swoimi spostrzeżeniami, też właśnie o tym braku erotyzmu tak naprawdę w filmie erotycznym.
Tak.
Rozmawialiśmy o tym, że bardzo jest niewiele tak naprawdę filmów, książek, które ten taki erotyzm adresowany do kobiet fajnie realizują. I, no i to tym bardziej to dziwi, że autorką tej książki jest kobieta. Zacznijmy może od głównych bohaterów, bo to wokół nich kręci się cała historia. No, chyba nie trzeba streszczać fabuły.
No nie, no mamy jedną tam panią, Laura Biel, która jest w nieszczęśliwym związku, wylatuje z facetem na swoją rodzinę do Sycylii, no i jest facet, który sobie ją kiedyś tam wyśnił w jakichś tam okolicznościach i ją znajduje, no i stwierdził sobie po prostu jak taki typowy neandertalczyk, jest, biorę ciach łapą tutaj tą y, dzidą i do jaskini będziesz moja, tak?
Za włosy i do jaskini.
I daję ci trzysta sześćdziesiąt pięć dni y, na pokochanie mnie, nie dlatego, że musisz, tylko dlatego, że zechcesz.
I taka jest mniej więcej treść.
Tak jest mniej więcej treść, więc no, generalnie chodzi o to, że ona zostaje porwana, tak? Dobrze to rozumiem. Ona zostaje porwana, jest więziona.
Mhm.
Tutaj chyba jakiś, no rzeczywiście syndrom sztokholm-, sztokholmski miał się wytworzyć między...
A i owszem, tak. I wypływa ten syndrom jak najbardziej, wypływa.
I oczywiście tak, on ma miejsce jak najbardziej, no ale czy rzeczywiście te, te dwie kreacje są wiarygodne? Ten...
No słuchajcie, zacznę może od głównego bohatera, granego przez Michele Morrone i uwaga, <laughs> nie mylić z Michelle Moron z MasterChefa, bo to są dwie zupełnie inne postacie, tak? I Michele oczywiście jest pięknym mężczyzną, o, o takiej śródziemnomorskiej urodzie i karnacji, świetnie zbudowanym, więc sam Michele, który gra Don Massimo Trocelli czy Torricelli, czy jakiś taki, tak, jest głową mafijnej sycylijskiej rodziny. No i oczywiście jak to w mafii musi, jest, musi być brutalny, ale też personalnie bardzo lubi być brutalny, agresywny, no i nie znosi y, słowa sprzeciwu. A wszystkie frustracje najlepiej wyładowywać na kobietach, a najlepszym, na, y, najlepszym sposobem na to wyładowanie jest właśnie robienie mu laski w bardzo brutalny sposób. Co nieraz jest pokazane i po prostu, e, mimo że to ma być bohater, e, który ma wzbudzić też naszą sympatię lub podąża- e, pożądanie, to po prostu on gwałci na przykład stewardessę w samolocie. Czyli według Blanki Lipińskiej jest to w porządku. Blanka Lipińska oczywiście jest pisarką, która napisała te trzysta sześćdziesiąt pięć dni, a Barbara Białowąs to zekranizowała, chociaż powiem Wam szczerze, w moim przekonaniu miała tam mało do gadania, bo Blanka zdecydowanie chyba kontrolowała całą tą produkcję i dlatego film wygląda tak, jak wygląda. Wracając do aktorów, mamy właśnie Michele, który oczywiście wygląda bosko, gra w miarę dobrze moim zdaniem. Zwrócę też uwagę na jego język angielski, bo język angielski nie jest jego rodzimym językiem, mimo wszystko świetnie sobie w nim poradził, także spoko. Teraz główna e, rola żeńska, czyli grana przez e, Annę Marię Sieklucką, e, Laura Biel. Słuchajcie, <clears throat> oczywiście wizualnie no jest to piękna kobieta, a i owszem, tego jej odmówić nie mogę, ale gra aktorska, no tragedia już, a jak wspomnę tylko po prostu jest język angielski.
Ola jest filologiem, pamiętajcie, angielskim. <laughs> Ola zwraca uwagę.
No, no tragedia, słuchajcie, jeżeli wiesz, że większość filmu oni rozmawiają ze sobą po angielsku, no to chociaż powinnaś trochę postarać się, żeby to brzmiało naturalnie, a, a nie po prostu sztucznie, no gra aktorska.
Może o to chodziło, że taka Polka we Włoszech. <laughs>
Ale wiesz co, co jest ciekawe, ona nawet w książce, jak kojarzysz, ona zarządzała tam jakimiś sprawami, sprawami w hotelach na takiej, że powiem, międzynarodowej skali i ona mówiła, że świetnie zna język, no i przepraszam, nie było tego widać, tak? No nie było.
Nie tak świetnie.
Także moim zdaniem polska aktorka nie poradziła sobie. Ja wiem, że to nie jest łatwe zagrać w takiej produkcji, w tego typu filmie, ale gdy idziemy już do słów, do, do dialogów, gdzie raczej no, nie jesteś wtedy rozebrana i nie musisz robić dziwnych różnych rzeczy, e, czy nawet przyjemnych, to tu mogła się postarać bardziej.
No właśnie, więc nieprzekonujące role troszkę aktorów, brak tego takiego, bo słuchajcie, ja rozumiem zamysł, że to nie do końca jest komedia romantyczna, że ten facet jest brutalny, że on jest tym mafiozem czy coś tam. I, i rozumiem, że to musi być troszkę mroczne, ale no, bo mnie właśnie zastanawia fenomen tej książki, z czego to wynika, że, że rzeczywiście tego typu zależność między kobietą a mężczyzną, bo ja rozumiem, że jest kwestia dominacji i to rzeczywiście może być fajne, to może być seksowne, no ale takiej dominacji połączonej z przemocą, gdzie nie masz tego safety word, gdzie nie masz takiego...
Mhm. Tak jak w Greyu przynajmniej. Nie ma, nie ma poszanowania między partnerami tak naprawdę. No tutaj powiem Wam tak, jest to rzeczywiście zagad- zagadka trochę dla nas, bo ja wychodząc z seansu, pierwsza moja reakcja była oh my god, po prostu to co za shit i w ogóle.
Tak.
Ale im dłużej myślałam o tym filmie, stwierdziłam, że o, ta scena mi się podobała, ta scena mi się podobała i tak mówię sobie, hola, hola, zaraz, przecież ja najpierw kpiłam sobie z tego filmu, a teraz mi się tyle, tyle scen podobało. I jak zgłębiłam mój umysł i, i to, co mi się tam w nim kłębi, stwierdziłam, że mm, pewne obrazy jak najbardziej do nas trafiają, a sam fakt właśnie tej siły, tej męskości jest oparty na czymś bardzo, bardzo podstawowym dla nas wszystkich, czyli na instynkcie, słuchajcie. My jako kobiety e, też mamy jakiś tam popęd i jeżeli widzimy rosłego mężczyznę, bo on też jest bardzo wysoki w porównaniu do, do, do tej swojej partnerki, który jest silny, jest władczy, nam to trochę imponuje. Jest to jednak, wiecie, obcowanie na poziomie takim totalnie biologicznym, gdzieś to jest tam zakodowane, że tutaj widzimy, o, ładne mięśnie, silna postawa, niczego się nie boi, mm, to będzie dobry partner, tak? Why not? Więc to rzeczywiście przykuwa oko i pewna ta doza mm, agresji może być, może nie tyle agresji, ale tej takiej siły, ym, no, no takiego oparcia, tej opoki w tym mężczyźnie jak najbardziej spoko, no, która by nie chciała mieć faceta, który zawsze stanie w jej obronie i wie, że może na niego liczyć, spoko. Ale tutaj jednak y, przekraczamy pewne granice. No i niestety, niestety to nie jest takie fajne.
Tak, przekraczamy te granice, ale mnie na przykład to, co mnie najbardziej w tej, w tej ekranizacji, w tej książce drażni, to ten taki bardzo stereotypowy sposób pokazania kobiety.
Mm, no i tak. Mhm.
Mam wrażenie, że właśnie to, że my jesteśmy tą słabą płcią, która owszem, fajnie popatrzeć na fajnego faceta, fajnie go dotknąć, no nie, nie ukrywajmy, ale no, jest, jest też tak, że no my jednak jesteśmy myślące.
Mhm. Tak, słuchajcie, naprawdę.
Wbrew temu, <laughs> co niektórzy mogą myśleć, no.
Albo co niektóre nasze podgatunki pokazują.
Tak, i to, co mnie na przykład zmartwiło, jak mówiłaś o tym filmie, to to, że też jest ta główna bohaterka pokazana jako taka osoba, której właśnie imponuje to, że ona tam ma markowe ciuchy, że to są takie rzeczy, do których, które on jej stara się zapewnić, próbując skraść jej serce, no.
Tak, tak, tak.
Słuchajcie, owszem, kobiety tak, lubią zakupy, lubią buty i tak dalej, ale to nie znaczy, że tym można nas przekupić do siebie. No słuchajcie, a ona rzeczywiście niby próbowała być taka niedostępna, niby nawet próbowała go kusić i, i szczuć, wiecie, że możesz sobie pomarzyć człowieczku, no ale no umówmy się, no uległa temu wszystkiemu. Ja rozumiem, że można mieć słabość, ale jednak facet cię porwał, tak? Zabrał cię z kraju, ukradł ci całe twoje życie, a ty oczywiście no z drugiej strony korzystaj, jeżeli on ci daje, ale nie, nie po to, żeby mu się potem poddać i w ogóle love you forever, nie?
Tak, no i to, to są takie nieścisłości, taki brak wiarygodności, który no, ym, sprawia, że no, ten film od razu jest tak jakby na straconej pozycji. Oczywiście idąc na ten film wiadomo, na co się piszemy, tak? To nie jest tak, że, że dziwi nas.
To nie będzie piękna, odkrywcza historia, która porwie nasze serca i stwierdzimy, och, też bym tak chciała.
Tak.
No nie.
Do tego, czy no, uważasz, że coś można z tego filmu jednak wyciągnąć? Czy na przykład para, która idzie na taki film, może później sobie y, zrobić jakiś roleplay w sypialni, czy...
Mm, właśnie wydaje mi się, że nie, bo tutaj te sceny zbliżenia są bardzo dynamiczne, agresywne, jak to sama autorka książki ujmuje, niektórzy, nie, nie wszyscy lubią po Bożemu się kochać, niektórzy lubią się pieprzyć. I okej, owszem, lubią, ale tam było tylko to pieprzenie i było dość brutalne, nie było zmysłowe, nawet wiecie co, trochę to przypominało, przypominało nawet pornola, takiego zwyczajnego pornola, bo dźwięki, które były słyszane, tak, w czasie, gdy oni kopulowali, były tak głośne i tak, tak się rzucały w ucho, że nie można było się skupić na tym, co tam się dzieje, nie można było docenić choćby odrobiny tych pięknych ciał. Pytasz mnie o jakiś pozytywny aspekt. Tak, moim zdaniem jest pozytywny aspekt, między innymi jest to muzyka. I tutaj słuchajcie, moi drodzy, niektóre piosenki, które możemy usłyszeć w tym właśnie, w tej właśnie ekranizacji, śpiewa sam Michele Morrone. I całkiem nieźle mu to wychodzi, powiem szczerze. Także muzyka rzeczywiście pasująca do scen właśnie zbliżeń, czy tych takiego napięcia, tej walki płci, tego szczucia się tam, wiecie, kuszenia. Bardzo fajna, zmysłowa. Myślę, że w pewnym, w te, pewnym stopniu można ją porównać do muzyki z pięćdziesięciu twarzy Greya, gdzie między innymi udzieliła tam głosu Beyoncé. Tak? Także spoko, muzyka spoko, ale koniecznie chciałabym jeszcze wspomnieć o kilku absurdach i uwaga, będą spoilery, kto nie czytał, nie oglądał, sorry, będą spoilery, bo to najbardziej, najbardziej zwróciło moją uwagę. Ja jestem e, bardzo cięta na taką, wiecie co, pospolitą głupotę. <laughs> Po prostu nie mogę. Była taka jedna scena, że Laura wchodzi do pokoju Massimo cała w szlafroku, żeby go tam pokusić, siada na kanapie i mówi, że a może bym chciała, a może nie, a potem mówi, no dobra, siemanara, próbuj wyjść, o, o, drzwi zamknięte. No to on ją ciach za łańcuchy do łóżka i mówi tak, rozsiada się, tak, tak, i mówi, rozsiadał się na, na kanapie naprzeciwko i mówi do niej tak, zobaczysz, co tracisz.
Tak się zdobywa kobietę.
I wchodzi jakaś tam laska cała w skórach i robi mu bardzo brutalnego, nieprzyjemnego, aż się dziewczyna kurde dusi i łzy jej lecą po oczach, loda.
Czy to by cię zachęciło, że mówi, oj tak, mam ochotę na ciebie właśnie?
No może tutaj właśnie nie, no właśnie wiesz, filmów erotycznych było mnóstwo, może teraz trzeba dodać jeszcze pornola do <laughs> filmu.
Może, może taki miks, słuchajcie, mam tutaj taką symbiozę <laughs> dwóch różnych gatunków.
No śmieję się. Śmieję się rzeczywiście, no patrząc, tak, no trochę bym się cieszyła, że mnie to omija bardziej.
<laughs> Prawda? Ja rozumiem, że ona i może mogła, może była na niego nakręcona, bo jest to przepiękny facet, to i owszem, ale to było jednak brutalne, nie każdej to odpowiada, więc no mnie bardzo zaskoczyła ta scena. Ale była jeszcze lepsza scena, która to totalnie przebiła, moi drodzy. Scena na statku. Ona się budzi, oczywiście na kacu, już sobie znowu podpija, bo ona tam ciągle pije, zarówno w książce i, i, i w filmie. I podchodzi do niego, mówi, no przepraszam, przesadziłam tam wczoraj i on jej tam wyżguje, przez ciebie będą problemy, coś tam, coś tam, coś tam. Ta się oczywiście wkurza, idzie na górny pokład, no i się troszkę tam zatacza. No to on już idzie wkurzony i stój Laura, stój Laura. Ona mówi, zostaw mnie, zostaw mnie. On stój i ręce do niej wyciąga, żeby ją złapać. Ona odejdź, odejdź, odejdź i łup, i puf, wylądowała w wodzie. No to on za nią skacze szybko, oczywiście ją uratował, ocucił. Puf, puf. No i ona mówi, o, uratowałeś mnie. Na co Massimo, dobrze, że byłem w pobliżu. <laughs> No kochani, no kurde, jakby nie patrzeć, trochę jej pomógł wypaść za tą burtę, nie?
Nie ma tak kreowanie sytuacji w filmie, która rzeczywiście zbliża bohaterów. To jest ta głębia.
I powiem wam, że zbliża bardzo mocno, bo właśnie po tej sytuacji, po tej scenie Laura się poddaje i zaczyna się produkcja małych króliczków, <laughs> więc
Tak. Tak. Znowu mamy stereotyp, uratował mnie, nieważne, że mnie wpędził w y, sytuację, ale to też, też takie życiowe bardzo, powiem ci, nie?
to go pokocham. Tak, tak, bo my kobiety rzeczywiście uwielbiamy was męski heroizm.
<laughs> Wbrew pozorom.
Tak, tak, to powoduje, że otwierają nam się wszelkie y, granice i otwory. No naprawdę. <laughs>
Tak.
Także, no przykre, przykre, jeszcze raz przykre. Ale słuchajcie, ja wiem, że mogą być osoby, którym to się podoba, bo powiem tak, czy to jest film, na który warto iść do kina? Zdecydowanie nie. Pewnie będzie on zaraz dostępny na jakichś platformach, więc czy tam w internecie sobie możecie obejrzeć na jakiś babski wieczór na wesoło z alkoholem albo ze swoim facetem, żeby mu podsunąć jakieś tam może sugestie. A i owszem, tylko trzeba to brać na dużym, dużym lajcie. Słuchajcie, dużym lajcie i wtedy tak może się spodobać, bo ja też wiem, że niektóre sceny mi się podobały i okej, ale głównie nie były to sceny w ogóle erotyczne. Chyba że po prostu był taki nawet w trailerze jest scena, jak Massimo się chwyta za to łóżko i widać tak jego pięknie wyrzeźbione ciało. No umówmy się, komu by się to nie podobało, tak? No ale ogólnie z dużą dozą dystansu, nie spodziewajcie się naprawdę fajerwerków.
Tak, film erotyczny z bardzo kiepskim erotyzmem. Tak to można podsumować.
No.
Takie przynajmniej ja wyciągam wnioski przy tej naszej rozmowie.
Tak.
No to teraz czas na ocenę.
Wiecie co, ja myślę, że dam tutaj taką minkę z takim e, mindfuckiem, takim blow-upem <laughs> z, z czaszki, bo, bo no nie mieści mi się to w głowie.
Bo to jedyny, jedyny fakt, jaki...
<laughs> Jedyny tak, jaki przychodzi mi na myśl z tym filmem.
Się wiąże z tym filmem. No.
Bardzo dobrze, tak jest.
No tak, no niestety. No słuchajcie, to tak, takie wrażenia y, ma Ola w zasadzie, tak. Ale ja też troszkę y, na temat tego filmu. Y, fajnie, że nas słuchaliście. Dajcie nam znać, co wy sądzicie o tym filmie. Będzie nam miło, jeżeli dacie nam łapkę w górę.
Oczywiście.
Y, będzie nam jeszcze milej, jeżeli zasubskrybujecie nasz kanał, y, żeby otrzymywać powiadomienia.
O naszych kolejnych recenzjach.
Dokładnie, które już niebawem. Dzięki.
Zapraszamy. To jest, tym akcentem zamknę ten...
Będzie nam bardzo miło, jak dacie nam łapkę w dół, a jeszcze milej, jeżeli...
W dół. Ja bym wolała w górę, ale <laughs> nigdy nie skończymy.
No.
<laughs>